Cześć, jestem Polish Coder, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest to kolejny odcinek z serii jak zrobić e, samochód A I w Unity, czyli jak po prostu e, prostym językiem stworzyć bota, który sam będzie prowadził e, nasz samochód. W poprzednim odcinku zrobiliśmy, aby nasz samochód po prostu kierował się do jakiegoś celu, tak jak w tym przypadku on jedzie do tego punktu i zawsze będzie próbował do niego jakby dojechać. I właśnie to omawiałem w poprzednim odcinku. Także jeśli go nie oglądaliście, to oczywiście musicie go obejrzeć, no bo bez niego dalsze części tego, tej serii jakby nie mają sensu. Także już nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszego tematu. Co dzisiaj do końca robimy? Dzisiaj zrobimy sobie jakby ścieżkę, po której nasz samochód będzie jechał, aby zacząć robić już jakby mechanikę, która będzie pozwalała naszemu samochodowi jeździć jakby po torze. Nie do jakiegoś konkretnie celu, tylko po torze. Czyli żeby on jakoś sobie tak jeździł. Będziemy tworzyć mniej więcej coś takiego samego, jak jest w mojej grze, co, którą pokazywałem na devlogu. Właśnie tak to będzie. To jest ten sam jakby system. On jest bardzo prosty, także dzisiaj zaczniemy robić samą ścieżkę, aby nam wyświetlały się punkty, ale auto jeszcze nie będzie po niej jeździło. W następnym odcinku może dopiero wtedy będzie nam jeździć po niej nasz samochód, w tym na razie nie. Także możemy już zacząć robić nasz system ścieżki jakby. Pierwsze co zrobimy, to utwórzmy nowy obiekt, nazwijmy go może track albo path, nie wiem jak to woli, i ustawiamy go sobie na zero zero zero, aby on był po prostu na środku. I w, i w nim tworzymy nowy obiekt, pusty. Oj, tylko nie dał się w nim, tylko ten właśnie, żeby on był w nim, i nazywamy go checkpoint. Ok, mamy nasz checkpoint i jego też najlepiej, żebyśmy wyzerowali na zero zero zero. I teraz możemy go przesunąć gdzieś tutaj na przykład. I możemy go jeszcze skopiować, dać go tutaj i skopiować i dać go tutaj, żeby były po prostu jakby trzy nasze checkpointy. I teraz tak, jak będzie to wyglądać, co my dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj stworzymy taki system, który po prostu będzie nam jakby tą ścieżkę tworzył i będzie po prostu linią, liniami łączył się każdy checkpoint z innym. Oczywiście tego w grze nie będzie widać, będzie to widać tylko tutaj, tak, tak jak na przykład widać te strzałki. Tego na przykład nie widać w grze, ale za to widać w naszej, na naszej scenie. Także tak to będzie mniej więcej wyglądać. To jest ogólnie pomocne do projektowania takich dróg dla botów. Możemy zaczynać tworzyć skrypt. Przechodzimy do naszego głównego obiektu track. Wchodzimy sobie w scripts A I i mamy tutaj nasze skrypty i tworzymy sobie nowy skrypt, nazywamy go A I path i przerzucamy sobie go do naszego e, głównego obiektu track. I oczywiście go otwieramy. Ok, także jesteśmy już w naszym skrypcie i teraz co będziemy tutaj e, robić? Po pierwsze będziemy musieli e, dodać e, dwie nowe zmienne. Może na razie jedną dodajmy. Będzie to zmienna publiczna transform i nazwijmy ją checkpoints. E, musimy jeszcze tutaj po transform dać kwadratowy nawias, aby to była lista i e, to nam na razie wystarczy. Później dodamy jeszcze jedną zmienną. I tak naprawdę już nie będziemy dzisiaj korzystać z voidu update, tylko e, z voidu on draw gizmos. Co to jest? To jest jakby funkcja, to jest jakby, to jest jakby void, który wykonuje się cały czas na naszej scenie, ale on nie ma wpływu w ogóle na grę. Także w nim będziemy właśnie dzisiaj wyświetlać nam jakby te linie oraz punkty tych checkpointów. Może jednak jeszcze teraz dodajmy sobie publiczną zmienną kolor, aby nasze linie miały jakiś kolor i nazwijmy ją line color. I ok, wszystkie już zmienne, które dzisiaj będziemy używać, są już napisane. Także może na początku w voidzie onDrawGizmos dajmy sobie, że gizmos kropka color równa się line color. W ogóle co to są gizmos? Gizmos to są właśnie takie elementy wyświetlane na naszym ekranie, które po prostu jakby dają informację, co to jest. Na przykład takim elementem gizmos jest na przykład ta kamera albo te słońce. Po prostu wyświetla nam ikonkę, że tutaj jest jakieś słońce i od razu to widzimy. I to jest o wiele lepsze, gdybyśmy na przykład tego nie mieli. Na przykład gdy wyłączymy sobie tutaj zakładkę Gizmos, oczywiście pamiętajcie, że można to włączać i wyłączyć, także jak to komuś nie będzie to się wyświetlać, to niech na początku spojrzy, czy ma włączony, e, włączone po prostu te Gizmos, bo tak to właśnie, tak jak teraz widzicie, tego po prostu tutaj nie ma. I e, teraz właśnie to jest, także ważne, żeby to było włączone. I teraz właśnie na takiej samej zasadzie to będzie się wyświetlać. Po prostu będzie linia e, od jednego punktu do drugiego, także e, tak to będzie wyglądać. I jeszcze w każdym checkpoincie umieścimy sobie jakby kulę, która będzie informować, że w tym konkretnym miejscu jest nasz checkpoint. Także jak to e, zrobimy? Po pierwsze musimy stworzyć sobie e, pętlę, e, czyli wpisujemy for i klikamy dwa razy tab. Uzupełnia nam się pętla i musimy tutaj wpisać e, checkpoint kropka length. Oczywiście tutaj powinno być checkpoints, także zmienimy sobie tutaj nazwę.
E, tutaj, tutaj. Czyli pętla nasza będzie o wielkości jakby długości e, tej listy. Także teraz przejdźmy do Unity e, i przerzućmy sobie e, wszystkie te nasze checkpointy do tej listy. Oczywiście nie musimy dodawać ich po kolei, można po prostu zaznaczyć tutaj kłódkę i e, zaznaczyć te wszystkie checkpointy i je po prostu tutaj przerzucić i od razu same się jakby uzupełnią. Jak widzicie, pokazuje nam tutaj błąd, ponieważ no już teraz nie pokazuje nam w sumie, ponieważ nasza lista jest, wielkość naszej listy już nie jest równa zero, ponieważ przed chwilą było i wyskakiwał nam błąd, ponieważ to się dzieje cały czas, to jakby się dzieje bez włączenia gry, także dlatego mieliśmy błąd, ale teraz już jest wszystko ok. E, Dalej musimy jakby stworzyć dwa wektor, dwa wektory trzy. Będzie to pozycja jakby pozycja jednego checkpointa i drugiego. I one będą się jakby łączyć. Także na początku stwórzmy sobie wektor trzy, nazwijmy go current checkpoint, równa się checkpoints i w kwadratowym nawiasie dajemy i. I to by było na tyle, dodajemy kropka position e, i już mamy. Dalej wpisujemy wektor trzy, nazywamy go previous checkpoint i to się równa wektor trzy kropka zero, ponieważ to będziemy dopiero przypisywać, e, dlatego to na razie dajemy zero, ponieważ nie mamy jakby, e, nie mamy do czego go przypisać, jakby nie, nie mamy dać, co to ma być, także dajemy na razie, że to będzie zero. Tutaj mamy jakby pozycję naszego e, checkpointa obecnego, a tutaj poprzedniego. E, Także między jednym a drugim będziemy po prostu łączyć, e, łączyć będziemy je linią. Także teraz możemy e, zająć się przypisaniem, co to jest ten previous checkpoint, ponieważ na razie tego nie ma. Na razie to jest wektor trzy kropka zero, czyli jakby pozycja zero zero zero, e, która jakby nie powinna być taka. Także wpisujemy if i jest większe niż zero, czyli jeżeli i jest inne po prostu tak naprawdę niż zero, no bo e, no na minusie to też by nie powinno być, także jeśli jest po prostu większy niż zero, to jest e, bardzo potrzebne, żeby to napisać, e, to wtedy previous checkpoint równa się checkpoints i w kwadratowym nawiasie e, dajemy i minus jeden kropka position. E, Czyli co to jest, jeżeli i jest większe niż zero, czyli jest na przykład jeden, dwa lub tak dalej, i tak dalej, to wtedy e, nasz poprzedni checkpoint e, będzie e, jakby tą liczbą w naszej pętli odjąć jeden, czyli na przykład E, Gdyby było zero, to byśmy mieli minus jeden, także tak nie może być. Dla- Także nasz skrypt sprawdza, czy i jest większy niż zero. I wtedy jeżeli na przykład e, i jest równe jeden, to odejmuje od tego jeden, i jest zero, czyli nasz e, poprzedni checkpoint jest równy zero. I musimy jeszcze tutaj wpisać else if i jest równe zero. I możemy jeszcze dopisać e, takie zabezpieczenie jakby e, checkpoints kropka length większe niż jeden. E, I tutaj będziemy już przypisywać, że previous checkpoint równa się e, checkpoints. W kwadratowym nawiasie wpisujemy checkpoints kropka length minus jeden kropka position. I o co tutaj chodzi? E, Tak jak omawiałem wcześniej, e, jeżeli nasze i będzie inne, ni- większe niż zero, jeżeli nasz du- e, checkpoint obecny jest, e, liczb, e, ma numer dwa, to nasz poprzedni ma na przykład jeden. Ale gdy już nasz checkpoint będzie miał numer zero, e, to wtedy e, już nasz poprzedni checkpoint nie będzie na minus jeden, ponieważ go nie będzie. Nasz poprzedni checkpoint to już będzie ostatni checkpoint e, w całej jakby liście tych checkpointów. Czyli dajemy, że poprzedni checkpoint to są e, checkpointy e, i to jest ostatni jakby e, checkpoint z naszej listy checkpointów. E, Wiem, że to trochę chaotycznie e, może mówię, ale e, no, mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Czyli tutaj po prostu e, dajemy checkpoints kropka length, czyli e, lista, czy jakby długość naszej listy, odejmujemy jeden, ponieważ ona się zaczyna od jednego, a jakby pozycje na naszej liście zaczynają się od zera, także e, musimy odjąć od tego jeden i dajemy kropka position, aby mieć po prostu e, pozycję właśnie tego e, checkpointa. I teraz tak, możemy przejść do Unity, zobaczymy, czy nie będzie żadnego błędu. Jak widzicie, wszystko jest ok. Teraz zmieńmy sobie line color na jakiś ładniejszy kolor, na przykład na żółty, aby było dobrze tutaj widać, ponieważ jest czarne otoczenie, to e, będzie to ładnie widać. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj musimy zmienić wartość A e, na sto. Albo jeśli mamy na przykład e, R G B jakieś, to też musimy dać na najwyższą, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć. To zależy, jakie macie. Po prostu dajemy wartość A na najwyższą, ponieważ w innym przypadku e, nie będzie widać tych linii. Także dalej możemy e, teraz zająć się już wyświetlaniem e, tych naszych punktów i linii i to będzie już na tyle w tym odcinku. Także piszemy tutaj gizmos kropka drawLine I w nawiasie podajemy e, dwie wartości. Pierwsza to będzie previous checkpoint, a druga to będzie current checkpoint. Także wpisujemy tutaj previous checkpoint, przecinek, current checkpoint. I to tak naprawdę na tyle. Teraz nam będą się już wyświetlać linie, więc zaraz zobaczymy. O, jak widzicie, już mamy tutaj linię, także wszystko oczywiście nam e, działa. Chociaż to strasznie dziwnie wygląda, także możemy to przesunąć. <laughs> I jak widzicie, jakiś tam trójkąt nam powstał. Najlepiej, jeśli te checkpointy byśmy podnieśli na e, wysokość kropka pięć na przykład, albo e, metry na przykład, bo teraz mamy na pół metra wysokości, chociaż ten samochód chyba skali nie trzyma, bo, bo jak to jest pół metra, to to no nie wiem, czy to tak dobrze jest ten samochód, chyba on jest za mały coś. No ale nieważne, no mamy teraz na pół metra podniesione e, te linie i nawet fajnie to wygląda. Jak widzicie, e, widzimy, że nasza trasa jest, e, tak właśnie wygląda. E, I wszystko nam działa. Teraz zajmiemy się ostatnią rzeczą, czyli aby w tych punktach wyświetlało się e, jakiś, e, jakaś kulka. Czyli abyśmy widzieli, że konkretnie w tym miejscu jest jakiś checkpoint, bo gdybyśmy na przykład mieli, e, właśnie by to wyglądało na przykład tak, to no jakbyśmy mogli na szybko spojrzeć, byśmy nie zauważyli, że właśnie w tym miejscu tutaj jest checkpoint, ponieważ jest mały e, kąt e, między e, tym a tym. Także zaraz się tym zajmiemy. E, I jak to zrobić? Wystarczy, że wpiszemy sobie gizmos kropka draw e, wire sphere, albo możemy sphere, chociaż ja bym radził wam e, draw e, wire sphere, ponieważ wtedy ona jest jakby przezroczysta, a draw sphere jest jakby taką zwykłą kulą nieprzezroczystą. Także weźmy sobie, dajmy draw wire sphere i w nawiasie e, wpisujemy current checkpoint, przecinek i podajemy jakby e, wielkość naszej e, kuli. Czyli wpisujemy na przykład zero kropka pięć f. Dlaczego f? Ponieważ to jest wartość float. E, musi tutaj być f, bo bez f był oczywiście e, błąd. Także wpisujemy tutaj f i zamykamy i to by było na tyle w tym odcinku. Także przechodzimy teraz do Unity i zaraz zobaczymy. O, właśnie już nasze kule się pojawiły. Nie wiem, czy one nie są za wielkie, chociaż te auto naprawdę jest bardzo małe, także e, to zależy od Was, jakie one będą wielkie. No i właśnie e, tak to wygląda, bo gdybyśmy nie dali tej wire sphere, tylko draw sphere, e, to by to wyglądało właśnie tak. No, mogłoby to być, chociaż No to mi to by przeszkadzało akurat, więc e, ja bym wolał wam, więc ja radzę wam zrobić tutaj wire sphere. Także cóż, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Oczywiście możemy sobie dodać więcej tych punktów. Oczywiście, jak widzicie, e, gdy je dodaję, to jakby to się nam nie uzupełnia, jakby ta lista nam się nie uzupełnia, także musimy je od nowa jakby dodawać. Czyli dodajmy sobie e, te e, checkpointy nasze, o, i jak widzicie jest, ale w następnym odcinku, jeśli będziecie chcieli, oczywiście mogę wam pokazać sposób, aby, abyśmy nie musieli cały czas e, przerzucać tych e, checkpointów do naszej listy, e, bo czasami to jest uciążliwe, trzeba pamiętać, który był ostatni, żeby nie dodać takich sam, takiego samego voida drugi raz. Także e, właśnie wam mogę pokazać to, jak zrobić to lepiej, aby samo to się uzupełniało cały czas i żebyśmy cały czas widzieli, jak ta nasza e, ścieżka wygląda. Także to jest odcinek wprowadzający do tego, jak nasz samochód ma jeździć po naszej trasie. I w następnym odcinku zajmiemy się tym, aby, aby nasz samochód już jeździł po niej, chyba że będziecie bardzo chcieli odcinek, jak zrobić, aby e, ten, e, tą listę jakby samo, aby ta lista sama się uzupełniała, jak to zrobić, także e, właśnie wam to zaprezentuję. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał, e, że wszystko zrozumieliście. Jeżeli tak, możecie zalajkować, e, skomentować ten odcinek. E, No i oczywiście, jeśli nie subskrybujecie jeszcze, to e, zasubskrybujcie, ponieważ bardzo mały procent osób, które mnie ogląda, mnie tak naprawdę subskrybuje, także e, zapraszam do tego. Możecie jeszcze zaznaczyć dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia e, o filmach nowych, aby żadnego odcinka nie przegapić. Także cóż, trzymajcie się i cześć!